No, siemanko kochani, tak sobie przemyślałem, przemyślałem sobie sytuację z tym daszkiem. E, tak jak widzicie, te krokwie jak są mocowane, po prostu, że tu jest wkręt jeden, tak? No to postanowiłem kupić sobie, kochani, takie kątowniki. O, widzicie, tutaj jest wzmacniany ten kątownik i po prostu na wkręty dać sobie w ten oto sposób, o, wzmocnić sobie każdą, każdą krokiew. Też pisaliście mi komentarze. Myślę, że tego już, kochani, na pewno nic wtedy nie ruszy. Cztery wkręty do krokwi, cztery wkręty do murbelki. Także myślę, że to fa- fajnie, fajnie nam to wzmocni dach. A jętki, no jętki nie kupywałem, bo chciałem, bo tak było w projekcie. Ale wiadomo, że tutaj przyjdzie sufit, tak? No to będę musiał kupić jedenaście jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. W sumie tylko, no jedenaście kupię po prostu jętek, takich krokwi jak te i puszczę sobie e, wszystkie pod sznurek na wysokość, nie? Powiedzmy tam dwa, żeby sufit był wysoki w pokoju, tam nie wiem, dwa sześćdziesiąt, dwa siedemdziesiąt i puścimy sobie na tej wysokości jętki i na tym będą regipsy, tak? Kręcone. <clears throat> Także na pewno będą i to też wzmocni konstrukcję fajnie, nie? No ale to spokojnie, wszystko z czasem. Także co, sprzęcik jest. No ja mam DeWalta właśnie, dzisiaj wkrętareczkę wysłałem do Dominika, także pozdrawiam. A ja kupiłem taki sobie zestaw, już jeszcze na Islandii jak pracowałem, DeWalta, impaktor i wkrętareczka, nie? I tu impaktor. Tu z latarką jest. Tutaj obroty sobie zmniejszamy. No i oczywiście obowiązkowy zesta- zestaw bitów z Biedronki. Nie, chyba dwadzieścia złotych. No. Także za te blaszki, co tu widzicie, trochę za mało ich kupiłem, bo chciałem dać po jednym, ale no nie będę oszczędzał, dam normalnie po, po dwie. W sumie po jednym też wystarczy, myślę. Jeszcze jętki przyjdą. Zobacz, kupiłem całą paczkę, tu jest dwadzieścia trzy sztuki. Także na pewno starczy, żeby zrobić po jednej chociaż. Na przemian zrobię. Jak tu robię z prawej, to tu zrobię z lewej sobie, nie? A później sobie jeszcze dokupię i przykręcę też to. Te blaszki. Także to wkręty zapłaciłem jakieś... Yy, około stu złotych zapłaciłem, bo jeszcze kupiłem sobie wkręty te czarne, a tu kupiłem te złote, mocniejsze wkręty. pięć centymetrów to wystarczy w zupełności, bo no, bo krokiew ma siedem. To kupiłem takie na pięć centymetrów wkręty. To, to wkręty, jeszcze kupiłem pięćset sztuk tych czarnych wkrętów do kręcenia szalunków. To zapłaciłem sto trzydzieści złotych za to wszystko. No czyli te blaszki po trzy pięćdziesiąt chyba jedna kosztuje. Tam jest dwadzieścia blaszek, to jest siedemdziesiąt złotych, wkręty kilogram. No mówię sto złotych, żeby to zrobić.
A sto trzydzieści z tymi czarnymi wkrętami. A, jeszcze wam chciałem, kochani, powiedzieć, co do tego konkursu, e, to proszę was, żebyście po prostu wrzucili, jak bierzecie, jak bierzecie udział, to jeszcze wrzućcie link do swojego e, kanału, do, sorry, do swojej osi czasu, swojego Facebooka po prostu wrzućcie link, żebym ja mógł to zweryfikować, czy, czy post został udostępniony, nie? Jak wylosujemy zwycięzcę. No. Także co, bierzemy się za zamocowanie tego, zobaczymy, jak to pójdzie. No. No, jedna nam spadła. No i okej. Okay. Ale już tego nic nie ruszy. Także DeWalcik radzi sobie. To jest super po prostu sprzęcior. Także myślę spokojnie po cztery wkręty. Cztery na, na murbelkę, cztery na krokiew i w zupełności wystarczy, kochani. Nic tego nie ruszy. No okej, no to lecę wtedy każdą jedną i powinno być dobrze. W miarę sprawnie to idzie. Także po cztery wkręty wszędzie. Jeszcze dwa tu, dwa tu i jakoś to będzie. I tak na przemian sobie dałem, nie? Jak tu daję z lewej, tu z prawej, tu z lewej, tu z prawej, tu z lewej. No. Tego tutaj nie mogłem dać, bo akurat szpilka jest przy samym tym, to dałem tak samo. Tu dam znowu z lewej. A tamte tutaj dam po dwa. Na tą krokiew, bo ona jest na zewnątrz już. Tutaj dam po dwa, nie? Jak najbardziej wiatr wieje, to w sumie te dwie krokwie mają yy, Najbardziej są po prostu narażone, nie? No. Byłeś na filmiku, pokaż się.
Jacy i butów jeszcze nie ubrał.
Jacy idzie? No. Dobra. To lecę dalej działać. Jest chata, co? Dobra, kochani. No i okej, mamy, mamy to skręcone. Też jakieś pięćdziesiąt minut to zajęło. Tutaj dałem po dwie. E, tutaj dałem normalnie po jednej. Ale zrobiłem tak. Jak tutaj dałem z lewej strony, to tutaj dałem, e, tutaj dałem z lewej strony, to tu dałem odwrotnie, na prawą, nie? Żeby na przemian po prostu były. No i tutaj tak samo. Tą tutaj tą przedostatnią na dwie. <clears throat> Tutaj też na dwie, jak widzicie, złapałem. No i tutaj sobie, tu na przemian, nie dość, że tak na przemian, to tu jak jest tak, to tu dałem z tej strony, nie? No. Także będzie elegancko, no te jętki dużo dadzą, nie? Jak dam tutaj se krokwie, puszczę wszędzie. Pyk, pyk, pyk. To będzie elegancko już. No, teraz co trzeba zrobić? Teraz muszę tutaj e, te deski powyciągać, te boczne, skuć, dać kilka prętów w tą stronę, w tą i zalać to ten na komin. No i tutaj zaleję sobie ten kwadracik. Nie będę robił welkę wejścia, tylko ten prostokąt zostawię, to wystarczy. Przy słupie będę wchodził tu do góry. A to sobie zam-, y, zaleję. Pręty już mam, tylko jeszcze tak dam pręty wpuszczę boczne, bo tu będzie szła ścianka działowa od pokoju, tak. Będzie szła, tak. No i tutaj będzie dzielił pokój. Tu będzie taka mała klatka schodowa, gdzie będą drzwi na jeden pokój, na drugi. No dobra, kochani. To idę sobie działać dalej. Później wam to pokażę, jak coś nagram. Także przypominam, żeby wziąć udział w tym konkursie, wygrać tą piłę szablastą z ostrzem do pustaków, to jeszcze wklejcie dodatkowo po prostu link do swojej osi czasu Facebooka, nie? Dodajcie po prostu, edytujcie komentarz i po prostu dodajcie link, żebym mógł sobie sprawdzić, czy jest udostępnione, kochani. To trzymajcie się, na razie.